Witam wszystkich w kolejnym odcinku Diagnozy Wstępnej. Ja jestem Konsolite, ze mną jest CarnAge.
Witajcie.
A tytułem, który dzisiaj omówimy, to Samurai Shodown, który powrócił po wielu, wielu latach i mogę powiedzieć, że z przytupem.
No tak. Ale tylko na konsolę na razie, prawda?
No na razie tylko PlayStation cztery oraz Xbox One, ale biorąc pod uwagę, że King of Fighters i inne wychodziły w jakimś tam małym opóźnieniu na P C, to też to pewnie tutaj się uda. Szczególnie, że w Japonii gra się już podobno wyprzedała w wersji na P S cztery, jeżeli chodzi o fizyczne nośniki, a pozostałe platformy także się dobrze sprzedają, więc chyba jest dobrze.
Tak, tak.
Plus ogólnie na samym początku muszę pochwalić S N K za fantastyczne podejście do promocji, a mianowicie od razu wiadomo, co będzie w Season Passie, więc nie musimy się zastanawiać, czy kupować, czy nie.
No właśnie. No.
A po drugie, przez pierwszy tydzień wszyscy mogli mieć Season Passa za darmo.
Mhm, dokładnie. Ja o to wiesz, mhm.
Więc niesamowite.
Tak, ja o to mm, zapytałem o tego peceta z tego powodu, że ten trend, który się narodził w sumie niedawno, że, że, że jest w końcu platformą traktowaną poważnie przez wydawców i producentów bijatyk, jest kontynuowany także z Samurai Shodown i bardzo, bardzo mnie to cieszy.
Nie no, ogólnie gra jest bardzo dobra, jest bardzo specyficzna, ale jednocześnie daje też bardzo fajną furtkę ludziom, bo w przeciwieństwie do Tekkenów, Street Fighterów i innych Mortali i tak dalej, tutaj nie ma czegoś takiego jak kombosy tak na dłuższą metę. Tutaj się liczy precyzja i decyzyjność w odpowiednim momencie, bo większość nawet ataków specjalnych tam owszem mają po kilkanaście, kilkadziesiąt, czasami nawet hit combo, ale one aż tak bardzo energii nie zabierają. Tutaj jedno celne cięcie w odpowiednim momencie więcej energii zabierze niż jakieś tam wymyślne kombosy w innych bijatykach i tak dalej. I to jest z jednej strony fantastyczne, bo nie trzeba się przejmować, że ojej, musimy uczyć się tego i tamtego i kombinować.
Mhm.
Możemy sobie wskoczyć, spokojnie wybrać postać. Balans jest w miarę dobry, a co ważniejsze, wszystkie ataki są też w miarę uproszczone do tego stopnia, że tak jak normalnie w każdej bijatyce mamy tam każdą postać z inną kombinacją, tu takie super combo, tu coś tam. Tutaj wszystkie postacie mają wszystkie praktycznie speciale, te takie super, super, w tą samą kombinację, więc nie musimy się przejmować, że jak weźmiemy inną niż do tej pory żeśmy grali, to nagle e, jak się nim gra i tak dalej. Owszem, ciosy specjalne są trochę inne, ale wszystkie te supery i tak dalej działają dokładnie tak samo. I to jest fantastyczne po prostu, że Nie trzeba się zastanawiać, tylko zawsze wiadomo, że pół kółka i tak dalej, to to będzie ten super.
Mhm, mhm. No i mamy to, co, to, co w każdej poprzedniej części, czyli skupienie się na tej walce bronią, prawda? Bo to, to pamiętam przy pierwszym Samurai Shodown, którego grałem na automatach. Chyba, chyba zresztą jak każdy u nas w naszym kraju, prawda? Zaczynał i widział to przede wszystkim na automatach wrzutowych, prawda? Że to było coś, coś tak, stare dobre czasy, tak?
Stare, dobre czasy.
I oprócz tej takiej niesamowitej grafiki, to zresztą jest chyba wiadomo, bo to S N K, prawda? To właśnie to, to, ten, ten styl walki tymi bronią białą, to właśnie to wyróżniało na tle innych, innych bijatyk, bo ja pamiętam, że w moim salonie był Street Fighter i potem doszedł y, właśnie Samurai Shodown i najbardziej obleganym właśnie automatem był Samurai właśnie w pewnym momencie.
No, jakby na to nie patrzeć, była to nowość na rynku, bo praktycznie nie było innej bijatyki, gdzie się walczyło tam bronią, tylko tam były czasami jakieś postacie w innych bijatykach, że miały pałkę albo coś w tym stylu, ale tak czystej walki właśnie...
Dokładnie, tak. Pit, Pit Fighter, pamiętasz jak się brało te bronie głupie? Takie czasem.
A to to wiesz, zapomnijmy o tej grze może.
<laughs> Tak.
Nie no, ale ogólnie rzecz biorąc właśnie to jest fajne, że system wraca i co ważniejsze jest też na tyle zmodyfikowany, żeby dać trochę więcej rozrywki, bo normalnie w Samurai Shodown było tak, że jak się wytraciło broń, no to trzeba było ją szybko podnieść albo walczyć samymi pięściami. Tutaj mamy jeszcze coś takiego, że
Tak, co nie, co nie było dobrym pomysłem, prawda? W, za bardzo.
no nie, no ciężko było.
Hmm.
Ale tutaj jest o tyle fajne, że możemy po prostu tak jak w wszystkich filmach akcji takich starych i tak dalej złapać katanę albo inną broń przeciwnika dłońmi przed twarzą i dzięki temu wytrącić ją. I to jest takie fajne, że mamy tą możliwość zrobienia czegoś ekstra, nawet jeżeli jesteśmy na trochę przegranej pozycji, bo nie wiem, wytrącono nam broń, ona jest na drugiej części ekranu, a my nawet nie mamy jak tam się dostać, bo wiemy, że jak skoczymy czy podbiegniemy, to dostaniemy manto.
Siekniemy, tak, sieknie nas, tak. I to jest chyba no, nowy feature, tak? W tej części, nie było w poprzedniej?
No wcześniej tego nie było, tutaj to jest wprowadzone, działa bardzo fajnie, trzeba oczywiście wyczuć to, to nie jest aż takie proste, ale jak to się zrobi, to jest taka fajna animacja i okej, czujesz się jak samuraj po prostu.
No właśnie, właśnie. Mhm.
No ogólnie rzecz biorąc, postaci nie jest za dużo, ale z drugiej strony one są na tyle wyjątkowe pod wieloma względami, że każdy znajdzie coś dla siebie i szczerze powiedziawszy wolę mniej postaci niż jakieś dziwne tłumy po prostu, gdzie albo jest dokładnie to samo co każda inna lub jakieś modyfikacje, albo to co zwykle bywa, czyli im więcej postaci, tym mniej balansu.
Mhm. Grunt, że jest...
A tutaj postacie są zbalansowane, więc to jest szok dla mnie trochę.
Mhm. Grunt, że Haohmaru jest moja ulubiona postać, no chyba nie tylko moja.
No pewnie tak, ja akurat preferuję Shiki.
I jeszcze Charlotte mi się, pamiętam, że grałem Charlotte bardzo dużo na na automatach i potem w kolejnych częściach. Ale jak widzę, tych postaci nie jest tak, nie jest tak mało, jak widzę z, z Roostera.
Lubisz kuć.
Jest Haohmaru, Jubei, Jubei, czy jak mu tam, Nakoruru jest oczywiście, Shiki, Galford jest, o. Sporo, nie, nie jest tak, tak źle z tego, co widzę.
Nie, po prostu w porównaniu z innymi bijatykami to wydaje się, że to jest trochę mało, czy coś w tym stylu, ale z drugiej strony naprawdę, czy chcemy kolejnego Tekkena, gdzie mamy pięćdziesiąt postaci, z których tak naprawdę gra się kilkoma i tylko po to, żeby zobaczyć, no tutaj przynajmniej te postacie są fajne.
Mhm. No dokładnie, tak, tak.
Ładnie są zrobione, specyficzny kierunek artystyczny jest taki, żeby to tak przypominało trochę te takie obrazy. Średnio to się udaje momentami, ale dzięki temu jest trochę bardziej, nie wiem jak powiedzieć, artystycznie. I tak pewnie by wyglądał Street Fighter cztery, gdyby chcieli zrobić to, co było w tych wszystkich animacjach. A tutaj S N K to zrobiło i wygląda to całkiem fajnie. Areny są ładne, bogate, czasami trochę mało animowane, ale ogólnie mają klimacik i jedyne, czego po prostu trochę żałuję, to to, że no, nie ma tej takiej interakcji jak kiedyś, że tam na przykład skrzynkę można było rozwalić czy coś, ale są pseudo-fatality, czyli odpowiednim cięciem na zakończenie rundy możemy przeciąć przeciwnika na pół.
A pamiętam, to był motyw, tak, tak. No, fajny finishery.
Są speciale, które wyglądają, no cóż, jak fatality i paradoksalnie krew się bardziej w tej grze leje niż w Mortalu ostatnim.
Mhm. Mhm. Znaczy mi ta wi- wizualnie mi się bardzo podoba. Znaczy ja się bałem, że yy, bo zawsze Samurai Shodown zawsze się wyróżniał na tle y, innych bijatyk i nie mówię tylko o Street Fighterze, ale także y, o moim ulubionym Fatal Fury i tak dalej, i tych innych y, y, King of Fighters i tak dalej. I ta gra była zawsze wyjątkowa pod względem y, wizualnym i, i w tej najnowszej części, z tego co widzę, zostało to zachowane, mimo że mamy oczywiście, wiadomo, że to są trójwymiarowe y, modele postaci na dwuwymiarowym tle, prawda? I, i mimo wszystko ja widzę podobieństwo do tych, ten, ten duch, ten klimat poprzednich części, który, tak jak mówię, wyróżniał się spośród innych bijatyk, tak, dusza samuraja, i zostało to zachowane i bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo, bo, bo przede wszystkim właśnie ta gra cieszyła, cała seria cieszyła w, mnie wizualnie, to znaczy bardzo mi się podobała zawsze.
Dusza samuraja.
Ten taki klimat japońszczyzny był, aż się wylewał.
Czy to jest chyba jedyna seria, która praktycznie niemalże z części na część miała od nowa sprite'y narysowane.
Mhm.
Więc to też tak trochę świadczy o pewnym przywiązaniu do detali tam i tak dalej. Znaczy ogólnie jest dobrze, jest bardzo dobrze, no cena troszkę wysoka, ale z drugiej strony teraz większość gier kosztuje tyle samo już praktycznie.
No niestety.
Jedyny minus jaki mam to to, że mało jest trochę zawartości dla tak zwanego samotnego gracza, no bo wiadomo, że teraz wszyscy oczekują story mode na kilka godzin, tak jak Mortal Kombat i tak dalej.
No tak, tak.
No tutaj jest klasycznie do bólu, czyli mamy arcade, walki, zakończenie, prolog i tak dalej, i tak dalej, zero filozofii. Odblokowujemy te zakończenia, tam mamy ten dodatkowy tryb taki, że możemy z duchami walczyć z internetu.
Że na przykład my sobie tworzymy własnego ducha i on się niby uczy tak jak my gramy i potem możemy go wrzucić do sieci i ktoś może z nami grać tak wirtualnie w cudzysłowie.
Mhm. Mhm. Tak, takie konserwatywne podejście do, do rozgrywki <clears throat> przyjęło S N K. <clears throat> Ale z drugiej strony może to i lepiej, wiesz, bo przy tym trendzie takim, co mówisz, że wiesz, że opcje sieciowe i tak dalej, takie, tak jak w Mortal Kombat, to takie yy, zbieranie tych takich znajdźków i tak dalej, to może to jest takie trochę odświeżające, że jednak jest ten klasyczny, jest klasycznie tak arkadowo może. Może to i nie jest źle.
Znaczy, powiem tak, i tak w większości bijatyk oglądasz to story mode tylko po to, żeby zakończyć, odblokować coś tam, bo zwykle coś się odblokowywuje typu postać, nie wiem, arena, tryby, cokolwiek.
Dokładnie. Tak, tak.
A potem już zapominasz o tym story, no bo nie oszukujmy się, że te story jest takie sobie.
Taka wymówka zawsze, prawda, w takich grach.
Tak, i wiesz, to wszystko fajnie wygląda, jeżeli to się o tym mówi, że o, story mode tyle godzin, tam, tam wiesz, tyle kontentu dla singleplayerowców i tak dalej. No tak, ale bijatyka jest od tego, żeby w nią grać, a nie tak jak w ostatnim Mortalu, że praktycznie A I odwala całą robotę, bo się nie chce człowiekowi w to grać na dłuższą metę, bo szybciej i prościej jest ustawić walki ze sztuczną inteligencją, niż samemu przechodzić te wieże i tak dalej, już nie wspominając o zdobywaniu waluty do krypty, więc szczerze, jeżeli kogoś to rajcuje, spoko, tutaj mamy po prostu grę.
Dokładnie.
Owszem, kontentu nie jest za dużo, ale i tak w bijatyce chodzi o to, żeby walczyć z znajomymi albo z ludźmi z internetu.
No, dokładnie.
Tutaj to się sprawdza, działa. Nie mamy story mode, który byśmy przeszli raz i o nim zapomnieli pewnie. Nie mamy jakichś innych głupkowatych trybów, trudno. Ale to co najważniejsze jest, czyli system walki, który się sprawdza, działa. I co ważniejsze, balans postaci, bo szczerze powiedziawszy, dawno się nie spotkałem z grą, w której po prostu postacie by faktycznie działały tak jak powinny i nie było sytuacji, że o mój Boże, muszę grać tylko albo tą postacią, albo tamtą, bo inną się nie da.
Polecamy, prawda? Udany, udany eksperyment, znaczy eksperyment, udany powrót legendarnej gry dla wielu osób.
Nie no, bardzo dobrze, szczególnie, że do końca tego roku jeszcze parę postaci się pojawi w tym Season Passie. Dla tych, co kupili Deluxe albo zdążyli ściągnąć w pierwszym tygodniu, no to będą za darmo.
Mhm.
Niektórzy będą muszą zapłacić, ale co ważniejsze, jeżeli w tym Season Passie są jakieś postacie, których, nie wiem, nie lubicie, nie chcecie, nie podobają wam się cokolwiek, to wiecie, jakie będą, a nie na zasadzie, że musicie kupić całego Season Passa i kiedyś tam się dowiecie, co w nim będzie. Tutaj jest powiedziane jasno, będą takie postacie, chcecie kupujcie, nie chcecie nie kupujcie, dziękuję, żegnam, a nie co będzie, to będzie.
No dokładnie.
A potem się okazuje, że no fajnie, ale ja tymi postaciami grać nie będę, nie?
Mhm.
A tutaj tego nie ma.
Przydałoby się trochę więcej skórek może, czy coś w tym stylu, bo to wiadomo, to teraz jest fajne, żeby sprawić, aby twoja postać wyglądała trochę inaczej, ale poza tym stara, dobra bijatyka w nowym wydaniu, świetny system, idealna furtka, tak jak mówiłem, dla ludzi, którzy by chcieli pograć w bijatyki, ale nie mają czasu i chęci się uczyć tych wszystkich kombinacji i tak dalej. To jest w miarę prosto, na początku, potem wiadomo trochę trudniej, ale ogólnie bardzo dobra gierka, bardzo łatwa do wejścia i bardzo ładna wizualnie, więc ja tam Samurai Shodown polecam, nowe, jest bardzo fajna.
No to ja czekam na wersję pecetową i, i w tą będę ogrywał przede wszystkim, tak więc jest dobrze.
Polecam.
Polecamy.